Jeśli w swojej codziennej pracy zajmujesz się danymi i szukasz narzędzia, które pozwoli Ci je szybciej i skuteczniej analizować, R jest obecnie jednym z najlepszych do tego celu. Jego znajomość jest też wskazana, jeśli dopiero planujesz karierę w firmie związanej z big data, sztuczną inteligencją czy uczeniem maszynowym. A jeśli pracujesz naukowo, nie muszę Cię przekonywać, że w wielu dziedzinach R stał się tak podstawowym językiem jak angielski. Może jednak zastanawiasz się, czy dasz radę go opanować, bo do tej pory Twoja praca z danymi opierała się głównie na programach typu Excel czy S P S S. Z tym kursem i moją pomocą poradzisz sobie nawet jeśli nigdy wcześniej nie miałeś do czynienia z programowaniem i nie napisałeś ani jednej linijki kodu. Nazywam się Piotr Szulc. Przez wiele lat współpracowałem z Politechniką Wrocławską i Uniwersytetem Stanforda w obszarze Data Science. R używam codziennie, wykonując analizy statystyczne naukowo i komercyjnie. Także możesz mieć pewność, że będzie Cię uczył praktyk z dużym doświadczeniem. Ponieważ R nie jest typowym językiem programowania, największy nacisk w kursie położyłem na praktyczną pracę z danymi. Dowiesz się, jak je agregować, filtrować, podsumowywać oraz jak tworzyć nowe zmienne. Czyli poznasz operacje, które w analizie danych wykonuje się najczęściej i które zajmują najwięcej czasu. Pokażę też Ci, jak tworzyć wysokiej jakości wykresy, które nie tylko będą pomocą w interpretacji danych, ale będziesz mógł je wykorzystać w prezentacjach i publikacjach naukowych. Nie zabraknie bardziej podstawowych, programistycznych tematów, jak funkcje, typy zmiennych, pętle czy instrukcje warunkowe. Można powiedzieć, że dane opowiadają pewne historie. Po tym kursie będziesz wiedział, jak wykorzystać potencjał R, żeby te historie poznać. Jeśli chcesz zdobyć takie umiejętności, zapraszam na kurs.